Jeśli chcesz zobaczyć, jak całe zło zostaje wypędzone z Twojego życia, napisz w komentarzach: Panie, wołam z wiarą, a całe zło zostanie wypędzone. Otwórz się na moc Boga i pozwól Mu dokonać cudu w Twoim życiu. Zapisz się na kanał, aby otrzymywać modlitwy, które uwalniają i przywracają. Teraz przygotuj się na zwycięstwo, które Bóg ma dla Twojego życia. Kochany Ojcze, Panie naszego życia, niewyczerpane źródło miłości i mocy, przychodzę przed Ciebie w tym momencie modlitwy, z sercem pełnym wiary i zaufania, wiedząc, że w Tobie, Panie, znajdujemy prawdziwą siłę, by zwyciężyć każdą bitwę. Dziś, w imieniu Jezusa, wołam do Ciebie, aby przez moc Twojej łaski i miłosierdzia całe zło zostało wypędzone z naszych żyć i życia wszystkich tych, którzy wołają o Twoją interwencję. Panie, wiemy, że Twoja moc jest większa niż jakakolwiek moc ciemności, a w Chrystusie jesteśmy bardziej niż zwycięzcami. Dlatego w imieniu Jezusa wierzę, ufam, wołam. Wypędź, Panie, ode mnie każdą obecność zła, każdy negatywny wpływ, każde duchowe więzy, które próbują mnie uwięzić, każdego ducha ucisku, który pragnie zdominować moje życie. W imieniu Jezusa wypędzam wszystkie więzy, które mnie otaczają i które próbują oddalić mnie od Twojego światła. Ojcze, niech Twoje nieskończone światło, które oświetla najgłębsze ciemności, wejdzie teraz w moje życie i sprawi, że zniknie każdy cień, każda ciemność, każda siła, która odbiera mi pokój. Wołam z wiarą, ponieważ wiem, że jesteś wierny, by wypełnić wszystkie obietnice dane Twoim dzieciom. Twoja moc jest najwyższa i zdolna przemienić każdą sytuację. I to z tą pewnością oddaję moje życie w Twoje ręce, abyś wypędził ode mnie całe zło, cały niepokój, każdy duch strachu, każde kłamstwo, które wróg próbuje zapuścić w moim sercu. Panie, proszę, abyś usunął ode mnie wszystkie niewidzialne więzy, które mnie trzymają i więżą.
Usuń duchowe łańcuchy, które mnie ograniczają, które sprawiają, że czuję się niezdolny do życia pełnym życiem, które obiecałeś mi. Wiem, że masz moc, by zniszczyć każdą dzieło zła, niezależnie od tego, jak subtelne może być. Proszę Cię, Ojcze, byś poszedł poza to, co mogą zobaczyć moje oczy, poza to, co jestem w stanie zrozumieć i oczyścił moje życie. Usuń każdą korzeń zazdrości, nienawiści, urazy, złośliwości, które zostały zasiane w moim sercu lub umyśle. Niech oczyścisz mnie całkowicie, Panie, i uczynisz mnie nowym człowiekiem w Chrystusie Jezusie. Panie, wiemy, że wróg jest przebiegły i stara się wniknąć w nasze życie w subtelny sposób, często poprzez negatywne myśli, wątpliwości, a nawet poczucie winy. Ale ja, jako dziecko Boże, w imieniu Jezusa, odrzucam wszystkie kłamstwa, które są mi narzucane i ogłaszam, że nie ma miejsca na zło w moim sercu. Jestem oczyszczony przez cenną krew Chrystusa, dlatego zło nie ma już władzy nade mną. Rozkazuję, aby wszystkie kłamstwa wroga zostały teraz zniszczone, aby każde słowo przekleństwa wypowiedziane nad moim życiem legło w gruzach. W imieniu Jezusa jestem wolny, uwolniony od wszelkich dzieł zła. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją boską ochronę, która zawsze nas otacza, strzegąc nas przed wszelkim złem. Dziękuję, Ojcze, bo nie zostawiasz nas samych, ale idziesz z nami każdym krokiem naszej drogi. Ty jesteś naszym schronieniem, naszą fortecą i opieram się na Twoim słowie, ponieważ wiem, że nie pozwolisz, aby wróg zwyciężył. Nieważne, jak duża jest bitwa czy przeciwności, Panie, wierzę, że z moją wiarą w Chrystusa jestem bardziej niż zwycięzcą. Dziękuję, że codziennie dajesz mi siłę, by stawić czoła trudnościom, wiedząc, że nie jestem sam. Ty jesteś ze mną, obok mnie i nigdy mnie nie opuszczasz. Dziękuję, Ojcze, za usunięcie kamieni z mojej drogi i za otwieranie drzwi, których nikt nie może zamknąć. Twoje miłosierdzie jest nieskończone i dzięki niemu jestem wzmocniony.
Chcę teraz, Panie, wzmocnić mojego ducha, zapraszając każdego, kto mnie słucha, do całkowitego zaufania Bogu. Nieważne, co dzieje się wokół ciebie, nieważne, jak wielka jest trudność, którą przeżywasz. W Chrystusie jesteś więcej niż zwycięzcą. Wierz, nie wątp. Pan nie zawodzi i On jest gotów działać w twoim życiu. Oddaj teraz cały swój ciężar, cały swój ból i pozwól Mu działać w tobie i przez ciebie. On jest Bogiem, który uwalnia, Bogiem, który leczy, Bogiem, który przemienia. Nic nie jest niemożliwe dla Niego. Bądź więc silny i odważny. Wstań, wołaj z wiarą i ufaj, że jak obiecał w swojej słowie, całe zło zostanie wypędzone. Pan już wydał rozkaz swoim aniołom, by cię strzegły i chroniły. Pan już ogłosił zwycięstwo nad twoim życiem. Ojcze, modlę się teraz także za tych, którzy wciąż wątpią, którzy jeszcze nie doświadczyli mocy prawdziwej wiary. Proszę, otwórz oczy zrozumienia każdego człowieka, aby mogli dostrzec w swojej duszy, że Ty jesteś zawsze blisko, gotów uwolnić swoją moc. Zło nie może trwać tam, gdzie Ty jesteś, a tam, gdzie jest wiara w Chrystusa, wróg nie może zwyciężyć. Proszę, Panie, aby Twoje pokoje wypełniły serca wszystkich, przynosząc uzdrowienie, uwolnienie i odnowienie. Niech Twoja obecność stanie się realna w każdym życiu teraz. Niech ich wiara wzmacnia się każdego dnia i niech doświadczą pełni Twojej miłości. Chcę zakończyć tę modlitwę dziękując Ci, Panie, za wysłuchanie naszego wołania. Dziękuję, Ojcze, za Twoją nieskończoną dobroć, za Twoją wierność i za przypomnienie nam, że w Chrystusie mamy moc nad całym złem. Oświadczam, że od teraz, w imieniu Jezusa, jestem wolny, jestem błogosławiony, a jestem uzdrowiony, a jestem przywrócony, a i z wiarą nic nie może mnie oddzielić od Twojej miłości. Cała chwała niech będzie Tobie, Panie, bo Ty jesteś godny wszelkiej czci, wszelkiej pochwały i wszelkiej adoracji. Boże Ojcze, Stwórco nieba i ziemi, przed Twoją majestatem i wielkością składam się sercem pełnym zaufania i wiary.
Wiem, że Ty jesteś jedynym prawdziwym Bogiem i w Twojej mocy i miłosierdziu wszelkie dzieło zła jest pokonane. Dlatego dzisiaj, po raz kolejny, oddaję się pod Twoją kontrolę, Panie, i wołam z mojej duszy o Twoją potężną interwencję, prosząc, aby Twój Duch Święty zniszczył wszelką dzieło ciemności, które próbuje mnie otaczać. W imieniu Jezusa wołam, aby całe zło zostało wypędzone z mojego życia, z mojego domu, z mojej rodziny oraz z życia wszystkich, którzy teraz ze mną się modlą. Niech duchowe moce zła, które działały w sposób cichy, okrutny i ukryty, zostaną teraz zniszczone mocą imienia, które jest ponad wszelkie imiona, imienia Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Panie, nie ma żadnej siły, która mogłaby się równać z Twoją mocą. Ty jesteś Alfą i Omegą, początkiem i końcem, Bogiem, który nie przegrywa bitew. Twoje słowo mówi, że tam, gdzie jest Twój duch, tam jest wolność i dlatego wołam całym moim sercem. Uwolnij mnie, Panie, od wszelkich duchowych więzów, które mnie trzymają. Uwolnij mnie od destrukcyjnych myśli, od negatywnych słów, które sprawiły, że wątpiłem, w to, kim jestem w Chrystusie. Uwolnij mnie od pokus wroga, które próbują oddalić mnie od Twojej obecności. Rozkazuję w imieniu Jezusa, aby wszelkie więzienie duchowe, wszelki ucisk emocjonalny, wszelki duch niepokoju, strachu, niepokoju upadł teraz na ziemię, a wolność, która pochodzi od Ciebie, Panie, zapanowała w moim życiu, w każdej jego części, w każdej okoliczności. Panie, proszę Cię z gorliwością, idź głębiej. Nie tylko usuń rzeczy widoczne, ale dotrzyj do korzeni zła, które próbują się utrzymać we mnie. Zniszcz duchowe wpływy, o których nie wiedziałem, że mnie dotykają. Zniszcz wszelką pracę zazdrości, czarów, zaklęć, które mogą być nad moim życiem lub nad moim domem. Ty jesteś Bogiem objawienia i dlatego wiem, że nic nie umyka Twojej obecności.
Oświetl, Panie, wszelką ciemność, która próbuje mnie otaczać i rozświetl każdą część mojego życia swoją potężną światłością. Panie, wiemy, że wróg jest przebiegły i często przebiera się za anioła światłości, oszukując szczere serca. Ale ja ufam, Panie, że powiedziałeś w swoim słowie, że prawda nas uwolni. I teraz modlę się, aby przez objawienie Ducha Świętego wszelkie kłamstwo, które wróg rzucił nad moje życie, zostało a światło prawdy w Chrystusie rozświetliło każdy zakamarek mojej duszy. Niech każda pułapka przygotowana przeciw mojemu pokojowi zostanie zniszczona. Panie, oddaję teraz w Twoje ręce wszystkie moje lęki, moje wątpliwości, moje niepewności. Usuń, Panie, wszelką myśl sprzeczną z Twoim słowem, która próbowała zająć miejsce prawdy w moim umyśle. Wierzę, że w Chrystusie mogę przezwyciężyć wszystko, bo w Chrystusie jestem więcej niż zwycięzcą. W imieniu Jezusa w tej chwili deklaruję, że całe zło jest wypędzone z mojego życia. Wszystkie choroby, wszelki duch choroby, wszelki duch uzależnienia, całe uciskanie smutkiem, depresją, samotnością, porzuceniem, wszelki duch śmierci, każda dziedzina mojego życia, która jest atakowana przez wroga, niech teraz zostanie przywrócona przez działanie Twojej mocy. Wołam o Twoją boską interwencję, Panie, w moim zdrowiu fizycznym, emocjonalnym, psychicznym i duchowym. W imieniu Jezusa jestem uzdrowiony, jestem przywrócony i Twoje światło wypełnia każdą komórkę mojego ciała, każdą myśl w moim umyśle, każde pragnienie mojego serca. Panie, wierzę, że Twoje światło jest w stanie rozproszyć wszelką ciemność. Tam, gdzie Twoje światło dociera, ciemności nie mogą pozostać. Dlatego wołam teraz: niech światło Chrystusa świeci intensywnie w moim życiu. Niech światło Chrystusa wypełni mój dom, moją rodzinę, moją pracę, moje relacje. Niech Twoja potężna obecność zajmie każdą przestrzeń, w której się znajduję, wypędzając wszelkiego ducha niezgody, nieharmonii, zamieszania, nieporozumień.
Niech Twój pokój, Panie, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zajmie miejsce niepokoju, strachu i stresu i przyniesie odnowienie mojemu duchowi i umysłowi. O Panie, wiem, że jesteś Bogiem, który słyszy wołanie swojego ludu. Dlatego ufam, że gdy będę Cię wzywał z wiarą, Ty teraz działasz, nawet jeśli moje oczy tego nie widzą, nawet jeśli moje serce tego nie rozumie. Wiem, że Panie, oczyszczasz, odnawiasz i przynosisz przemianę do mojego życia. Twoje słowo mówi, że na końcu każdą łzę otarzesz, że Ty czynisz wszystko nowe i wierzę, że teraz nadszedł czas mojej przemiany. Całkowicie oddaję się Tobie, Panie, i proszę, aby Twoja łaska i Twoja moc mnie otoczyły, odnowiły i przygotowały do życia w zwycięstwie. Panie, niech Twoje słowo będzie żywe we mnie. Kiedy wiatry przeciwności wieją, niech pamiętam, że Ty jesteś tym samym wczoraj, dzisiaj i na wieki. Gdy pojawią się trudności, niech nie patrzę na okoliczności, ale patrzę na Ciebie, Wszechmogący, który podtrzymujesz mnie swoją mocną ręką. Niech moja wiara będzie niezachwiana, bo wiem, że Ty jesteś przy mnie, prowadząc mnie i wzmacniając mnie. Gdy wróg spróbuje mnie przewrócić, gdy kłamstwa przyjdą, by mnie zniechęcić, przypomnę sobie, kim jestem w Chrystusie. Jestem zwycięzcą, jestem więcej niż zwycięzcą, bo Chrystus pokonał zło na krzyżu. Modlę się teraz, Ojcze, za wszystkie dziedziny mojego życia, które jeszcze nie doświadczyły przemiany, której tak pragnę. Wołam, abyś usunął wszelki opór, wszelką twardość serca i spraw, aby w moim sercu zrodziła się mocna, niezachwiana wiara. Wołam, abyś objawił swoją wolę w każdej decyzji, którą podejmę, w każdym wyborze, który uczynię, i niech Twoja mądrość prowadzi moje kroki. Ojcze, dziękuję Ci, bo wiem, że gdy wołam z wiarą, Ty nas słuchasz. Wiem, że Ty masz kontrolę nad wszystkim i że zniszczysz wszelkie dzieło zła w moim życiu. Oddaję Ci, Panie, wszystkie moje marzenia, nadzieje, troski i ufam, że Ty dokonasz wielkiego dzieła, które przyniesie pokój, jaki tylko Ty możesz dać.
Jestem wdzięczny za Twoją obecność w moim życiu, za Twoją ochronę, za Twoje uwolnienie, za Twoje uzdrowienie i za Twój pokój. Modlę się z ufnością, bo wiem, że Ty, który rozpocząłeś dobre dzieło, jesteś wierny, aby je ukończyć. W imieniu Jezusa całe zło jest wypędzone, każdy ból jest uzdrowiony, każda więź jest złamana. W Chrystusie zwycięstwo jest już nasze. Amen. Panie, z wdzięcznością odpoczywam w Tobie. Wiem, że w Twoich rękach moje życie jest bezpieczne. W imieniu Jezusa wierzę i deklaruję: jestem wolny.